Krzysztof Kolany, analityk bankier kropka p l. W dzisiejszym wykresie tygodnia przyjrzymy się budownictwu, które jak do tej pory wykazuje zdumiewającą odporność na koronawirusową zapaść w polskiej gospodarce. Opublikowane w piątek dane o produkcji budowlano-montażowej pokazała, że utrzymała się ona w kwietniu na mniej więcej na tym samym poziomie co rok temu, co w kontekście spadku produkcji przemysłowej o jedną czwartą czy sprzedaży detalicznej o jedną piątą jest bardzo dobrą wiadomością. Wydaje się, że także giełdowi inwestorzy wierzą w pomyślną przyszłość sektora budowlanego. Indeks WIG Budownictwo od marcowego dołka urósł już o trzydzieści osiem procent i jest na dwunastoprocentowym plusie względem stanu z początku roku. To trzeci najlepszy indeks branżowy na G P W, który traci, ustępujący jedynie sektorowi gamingowemu oraz informatycznemu. Warto dodać, że w tym indeksie pięćdziesięcioprocentowy udział ma jedna spółka, czyli Budimex, polski gigant budowlany, którego akcje są notowane obecnie na najwyższym poziomie od dwóch lat i o ponad sześćdziesiąt pięć procent wyżej niż rok temu.